Cześć, witam Was. Ludowy Obserwator ze swojej norki książkowej, ale nie o książkach dzisiaj będzie. Chcę troszeczkę nawiązać w kontekście przygotowań na różne trudne rzeczy, na trudne czasy, chwile, momenty, sytuacje, nawiązać do tego, co się teraz dzieje, głównie na Ukrainie. I co ewentualnie może się wydarzyć. Tytuł taki trochę będzie clickbaitowy. Jeszcze go nie wymyśliłem, ale będzie na pewno taki trochę, że można się do mnie za niego przyczepić. No ale cóż, wielu tak robi. To ja sobie zrobię. O tym, co się dzieje najpierw w naszym kraju, chciałem krótko powiedzieć, w Polsce w tej chwili. No przede wszystkim, pomijając już wszystko teraz, wszystko, co tu mógłbym omawiać i powiedzieć, to chcę powiedzieć, że no Polacy myślę, że stanęli na wysokości zadania i pomoc, jaką udzielili uchodźcom wojennym z Ukrainy, no przekracza po prostu wszystko. To nie, według mnie to nawet nie była pomoc, to jest jakieś szaleństwo wręcz, to jest coś niesamowitego. W tej chwili już, to jest już czwarty, już piąty prawie tydzień wojny, tak? Tak. Więc sytuacja już trochę się unormowała. Jest w Polsce 2 miliony z kawałkiem uchodźców z Ukrainy, głównie Ukraińców, troszeczkę jakichś innych mniejszości. I Polacy, no, niesamowicie pomagają im, naprawdę niesamowicie. Przyjmując tych ludzi pod własne dachy, do własnych jakichś nieruchomości. <clears throat> Chcę powiedzieć tutaj jedną rzecz, że również ludzie, którzy po prostu cały czas teraz pracują, ale pracują i płacą podatki, to biorąc pod uwagę to, że takie czy inne formy socjalu dostają Ukraińcy, to wszyscy pracujący i płacący podatki pomagają w tym momencie. Żeby ktoś nie pomyślał, że nie ma czasu pomagać, ale płaci podatki, więc z tych podatków są płacone socjale, więc pomaga. Też może być z tego dumny, że pomaga. Niektórzy są bardzo zaangażowani, to jest niesamowite. Chylę czoła przed tymi ludźmi. Niemniej, tak jak na przykład ja, który pracuję i też nie mam dużo czasu. Niemniej jednak praktycznie wszyscy pomagają, to jest fajne. Nie wytrzymam nie wspomnieć, że mamy tam trochę takich posłów w Parlamencie Europejskim. Było jakieś głosowanie na temat jakiejś kasy z Unii dla Polski w tym temacie. I im chyba trochę to głosowanie nie przeszło przez ręce. Nie chcę wymieniać tych wszystkich polityków, bo to głównie jest Trochę jeszcze, jeszcze, jeszcze poprzedni system. No cóż. Cóż można więcej powiedzieć. W każdym razie dumny jestem z Polski bardzo i z Polaków w tej chwili za to, co robią. Aczkolwiek chodzi mi po głowie taka jedna myśl, że uważam, że wydaje mi się, że to bardziej Ukraińcy powinni chodzić z powpinanymi polskimi flagami, powinni mieć na Facebookach polskie flagi za tą pomoc, niż to, że Polacy tak się ochoczo rzucili na ukraińską flagę. No niemniej jednak, jak kto chce, jak kto lubi, nam nigdy nikt tak specjalnie wdzięczności nie okazywał za pomoc. Nikt nam specjalnie jakoś nie przepraszał, nikt nas specjalnie nie przepraszał za to, jak nas zostawili samych, nędyż czy owędyż. No ale my w każdym razie znowu stajemy na wysokości zadania, jeśli chodzi o pomaganie. I w tym właśnie wszystkim, w tym kontekście chciałem powiedzieć pierwszą rzecz, że pamiętajcie zawsze też patrzeć na swój tyłek przede wszystkim. To znaczy dbajcie o własny tyłek, bądźcie też gotowi na wszystko, przygotowani. Tu polecam, właśnie na YouTubie jest wiele kanałów o jakimś survivalu, o przetrwaniu. Polecam też moje skromne parę filmów na temat SAFE, czyli system awaryjnego funkcjonowania, który tu wymyśliłem, który polega na przygotowaniu się na różne ciężkie sytuacje. W każdym razie trzeba być przygotowanym na to, żeby siebie ratować. Myślę, że to jest ważne. I myślę, że jak będziecie przygotowani na to, żeby ratować siebie albo kogoś innego, to też w trudnej, w każdej innej sytuacji możecie właśnie lepiej pomagać również. Korzystając z waszych zasobów, z waszych przyrządów, z waszych urządzeń, z waszej wiedzy, możecie pomagać innym w trudnych sytuacjach. Jakie niewątpliwie są i niestety, ale pewnie jeszcze będą. Oby nie bardzo trudne. <clears throat> I teraz tak, pierwszą bardzo ważną rzecz, odnosząc się trochę do tej wojny, która się toczy za naszą wschodnią granicą, właściwie południowo-wschodnią, to chciałem powiedzieć, że istnieje coś takiego jak propaganda. Jest to broń. Jest to broń. Propaganda to jest broń, to jest element walki, to jest broń. Broń medialna, ostatnio bardzo mocno rozwinięta. Dzięki temu, że mamy takie inne możliwości i zasięgi współczesnych internetów, sieci teleinformatycznych. To jest to broń, z której korzystają wszyscy, wszystkie strony. Pewnie ja wam nawet przekażę teraz jakieś treści, które też pewnie by trzeba było poddać weryfikacji. Niemniej jednak trzeba pamiętać, że propagandę uprawiają wszyscy, wszystkie strony. I ci napadnięci, i ci, co napadają.
I opieranie się na wiedzy, tylko na wiedzy, na tym, co podaje tylko jedna strona lub tylko jakiś kanał telewizyjny, tylko coś jest błędem. Błędem. Trzeba zawsze to wszystko zlepiać razem i dzielić przez ilość części, bo i Rosjanie mają swoją propagandę, o dziwo, tak, tak, tak okrutną i tak niesamowitą, że słyszałem ostatnio, że nawet dla niejakiego pana Putina wzrasta w Rosji poparcie cały czas, więc no cóż, to trzeba umieć tak. Natomiast Ukraina też ma swoją propagandę, a ponieważ to jest broń, to ja rozumiem, że oni z niej korzystają, tak jak na przykład w początkowej fazie walki ci obrońcy Wyspy Węży, gdzie okazało się, że przecież ci ludzie trafili do niewoli i w ogóle nie walczyli. Słyszałem też gdzieś, że głosy, jak oni kazali odejść statkowi, okrętowi rosyjskiemu, to też było dograne później, więc no, Ukraina też stosuje takie metody. Ja w początkowej fazie wojny to ich nawet rozumiem, bo tam to był taki krytyczny punkt. Jeżeli morale by spadło ludzi, jeżeli by nie było tych bohaterów, tych, którzy się poświęcali za ten kraj, to mogłaby to zupełnie inaczej wojna wyglądać. To wtedy Rosjanie mieliby dużą szansę zrealizować swój plan, który chyba był zauważalny. No to widać po ich przygotowaniach do dzisiaj, kiedy oni wojnę zaczęli, a dopiero teraz właściwie się do niej cały czas przygotowują, szykują, ściągają zapasy, posiłki i tak dalej. Więc te morale, ten pierwszy moment to był moment krytyczny. Na szczęście Ukraińcom się udało to morale utrzymać, oni się rzucili do walki, co też widać i co też jest niesamowite. I dzięki temu, dzięki tym bohaterom nawet wykreowanym, chociaż na przykład ten saper, który podobno wysadził się na moście, to znaczy to jest prawda. Z tego, co zweryfikowałem z paru miejsc, no to jednak był taki młody, młody, młody saper, który nie zdążył uciec, wysadził się razem z mostem. Natomiast wiele innych rzeczy, tak jak mówiłem, no były trochę naciągane. Ten słynny duch z Kijowa, który tam ileś samolotów zestrzelił, no to są takie liczby, że tam, no powiedzmy, że są trochę naciągnięte. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem, propaganda jest bronią, z której korzystają wszystkie strony, wszystkie rządy. My musimy to wiedzieć. Musimy wiedzieć, że w telewizji podają, nawet jeżeli nie kłamią, to podają tylko tą część wydarzeń, która im pasuje. Musimy cały czas w kontekście tego, co się dzieje, patrzeć władzy na ręce. Naszej, innej, tych władz, które mają wpływ, tych organizacji, które mają wpływ na nasze życie, bo to jest bardzo ważne.
I przede wszystkim, co najważniejsze, jeżeli już nawet uprawiamy propagandę, tak jak polskie telewizje czy coś, to nie wierzmy we własną propagandę. No najgorsze jest to, na czym się łapie nasz obecny rząd, uprawia dzielnie swoją propagandę i sam się na niej łapie. On sam w nią wierzy. No najgorsze jest to, to jest uprawiać propagandę, czyli kłamać w mediach, przekręcać, mówić nieprawdę i w nią wierzyć. Dlatego jak mi ktoś ostatnio powiedział, że Ukraińcy wygrywają, że niedługo będzie po Rosji, no to ja go zapytałem go, po czym wnosisz, bo na czym ty to opierasz? No to mi za bardzo nie powiedział. No w końcu wyszło na to, że on to opiera na telewizji, ale potem powiedział, że w TVN i w TVP powiedzieli to samo. No akurat i Polsat dodatkowo pewnie też by powiedział to samo, gdyż nasza telewizja z grubsza mają teraz <laughs> podobny asortyment możliwości. I nie możemy wierzyć we własną propagandę. Właściwie nie możemy wierzyć w nikogo propagandę. Musimy zachować jakby świadomość swoją, swojego umysłu i weryfikować bardzo każdą ze stron. Na przykład ciekawym przykładem na to są te laboratoria, które toczy się jakaś debata. Ja tam oglądałem trochę różnych filmów. Oglądałem na YouTubie film, w którym w Google Maps chodzono, patrzono na te laboratoria i do dzisiaj nie mam zdania. Z jednej strony, no wiem, że Rosjanie to będą kombinować wszystko, będą wyciągać spod dywanu trupy z szafy, wszystko, żeby tylko dosypać Zachodowi, dowalić Ukrainie i tak dalej. Z drugiej strony amerykańskie laboratoria, jak gdzieś by były, to we wszystko jestem gotów uwierzyć, bo Amerykanie, wiemy jak są też, wiemy Guantanamo, wiemy co było w Iraku z bronią chemiczną, biologiczną, ciągną też równo w swoją stronę Amerykanie. No ale to jest nasza strona, no, więc to jest broń, więc to jest walka. I tutaj nie rozpędzając się już dalej, wszystko poddawajcie pod weryfikację, wątpię we wszystko, ale to z drugiej strony, jak ktoś wam coś powie, co nawet brzmi bardzo dziwnie, to zastanówcie się nad tematem, nie? Bo <laughs> niektórzy krzyczą, że Putin jest szaleńcem, a Putin nie jest szaleńcem, a przecież może być opcja, że albo Putinowi nie o wszystkim mówią, albo Putin rzeczywiście postradał zmysły i wyczynia dziwne rzeczy, albo też może tak być, że on dobrze wie, co robi, na przykład. Że może on naprawdę obliczał wiele różnych rzeczy i może mu tak wyszło, że jak zostanie tutaj ludobójcą, to będzie dobrze. No może mu tak wyszło, no ciężko wyczuć. I ostatnia rzecz teraz jeszcze, o której chciałem powiedzieć, żeby nie przeciągać, to Czy wojna z Polską, czy Rosja może nas napaść? Znaczy tak, każdy dzień, w którym Rosja jest coraz bardziej teraz, że tak powiem, osłabiona, no to jest dzień działający na naszą korzyść. Nie działający na korzyść Ukrainy, ale działający na naszą korzyść. To, że mówią niektórzy, że ten konflikt to jest na Ukrainie, ale to jest konflikt z NATO już w tej chwili, to znaczy nie, no to nie jest jeszcze konflikt z NATO, aczkolwiek sporo rzeczy tutaj, sporo jest takich faktów, no choćby pomoc, która jakoś pokrętnie idzie na Ukrainę, że jest to rodzaj konfrontacji Rosji z resztą świata, przynajmniej tego zachodniego, powiedzmy, do którego się zapisaliśmy, do którego teraz należymy. Czy Rosja zaatakuje Polskę? Tak jak na początku, przed jeszcze wojną na Ukrainie, która jest teraz, Rosjanie nazywają to operacją. No właśnie, to jest propaganda właśnie. Nazywanie takiego ataku i takiej wojny operacją. Więc przed tą wojną nakręciłem film, ja tam powiedziałem, że wydaje mi się, że jeżeli Rosjanie by atakowali, to tylko za Dnieprem, tylko na wschodnią Ukrainę, żeby tylko sobie wybić korytarz do Krymu, żeby utwardzić granice jakby dwóch państw, Ługańska i Donbasu. No i się trochę pomyliłem, bo rzeczywiście atak był też również od góry. Chociaż teraz patrząc na mapę po tych 4-5 tygodniach, to rzeczywiście na dole jest jakiś postęp, tam się na dole coś dzieje, oni tam zajęli kawałek tej Ukrainy, oni chyba lada moment będą mieli takie jakieś połączenie na Krym, czyli tutaj jakbym się nie pomylił. Natomiast na górze no te zajęcie Kijowa im nie wyszło, tam się zatrzymali. No i dziwnie ta wojna w ogóle tak jakoś wygląda. Dziwny ma przebieg, dziwnie wygląda. Właśnie nie wierzmy w propagandę, dlatego że niektórzy mówią, że Ukraina wygrywa, to znaczy ja uważam, że tak, nie jest tak, że Ukraina wygrywa, nie jest tak, że Rosja wygrywa, ale też nie jest tak, że ktoś przegrywa. Póki co to jest taki pat, może ze wskazaniem na Ukrainę, ale nie do końca. Dlatego, że no Ukraina generalnie zatrzymała Rosjan, ale no ma straty w ludziach. Też nigdzie się o tym nie mówi. Wszędzie jest, pokazywane są, wiadomo, no to jest ukraiński PR, pokazywane są tam ci jeńcy rosyjscy i te ich zniszczone pojazdy i przejęte i zabici żołnierze rosyjscy. Natomiast nikt nie mówi o stratach ukraińskich, one są. One są, można je wyśledzić w internecie. Są też jeńcy ukraińscy, Rosja ma jeńców ukraińskich, wcale nie mało. Po części jest to sporo, sporo celników i ludzi pracujących przy granicy w momencie ataku. Oni zostali wzięci do niewoli przy samej granicy rosyjsko-ukraińskiej. Więc No jest pat na razie. Na razie jest pat. Na razie można wskazać, że Ukrainie lepiej idzie. O, może tak, Ukrainie idzie lepiej niż Rosji, bo Rosja chyba z tych wszystkich swoich założeń, chociaż wyczuć, jakie oni mieli założenia, to też trzeba być tutaj niezłą wróżką. Z tych wszystkich założeń rosyjskich, to nie wiem, czy oni którekolwiek zrealizowali. No być może któreś zrealizowali. Natomiast no Ukraina generalnie na pewno równo im przeszatkowała plany. Oni ściągają jakieś tam coraz większe rezerwy. A może sobie o rezerwach i o przygotowanie kraju do obrony pogadam w jakimś innym filmie, więc nie będę nawiązywał. Natomiast co do konfliktu z Polską, to uważam, że no mimo wszystko raczej nam to na razie nie grozi, tak mi się wydaje. Natomiast właśnie jedna rzecz, co do użycia broni atomowej przez Rosję, to oni w swojej jakby konwencji walki, konwencji użycia, oni ratują się bronią, ratowaliby się bronią atomową, kiedy by było źle, kiedy by przegrywali, kiedy by się bronili. No, jak oni uznają, że oni przegrywają, jak uznają, że cały świat jest przeciwko nimi, może się wydarzyć coś nieprawdopodobnie głupiego. Natomiast na ten moment na pewno nie. Ale uważam, że no zresztą to już to chyba wyszło właśnie, że taktyka ustępowania Putinowi, tak jak to robili Niemcy, kompletnie wypaliła na panewce, więc taktyka niestety siły i straszenia to jest taktyka, to jest to, czego boją się Rosjanie, czego słuchają. Oni słuchają tylko siły. Siła, brutalna przewaga, to jest to, co do nich przemawia. Do nich nie przemawiają żadne inne wartości. Więc w tym momencie oni muszą wiedzieć, Rosja musi wiedzieć, że użycie taktycznej broni jądrowej, oni mają więcej chyba taktycznej niż strategicznej, strategicznej trochę się podbija, ale dla nas to nie ma znaczenia, czy taktyczna, czy strategiczna, to jest ta sama masakra. Więc Rosja musi wiedzieć, że odwet będzie niewspółmiernie większy i że po prostu zejdą z planszy. Gdyby coś. Więc mam nadzieję, że oni o tym wiedzą. Mam nadzieję, że Zachód będzie ich straszył, bo musi im to pokazywać. I mam nadzieję, że tam jest jeszcze kupa ludzi w miarę, chociaż coś tam myślących i mających w głowie i nie posuną się do czegoś takiego. Nawet gdyby najwyższe władze zderzyły się ze ścianą głową i postanowiły użyć broni atomowej. Więc reasumując, raczej nie widzę możliwości wojny jądrowej w tej chwili, przynajmniej na ten moment, dzisiaj, tak? Czyli 26 marca.
Raczej nie widzę. Jeżeli bym się czegoś bał, to się bał światowego kryzysu, który nastąpi i przede wszystkim Boże, nie mogę się wysłowić. Brakach żywności. Ukraina była sporym producentem pszenicy, oleju słonecznikowego, bydła, więc jeśli chodzi o żywność, to <laughs> polecam moje filmy na temat systemu awaryjnego funkcjonowania i na temat, jak się przygotować na takie różne trudne czasy. Warto mieć zapas żywności czy zapas wody. Tam cały czas jakieś wrzucam filmiki na ten temat, coś tam się dzieje. Jest też masa innych fajnych filmów w necie. Więc co, no mogę pocieszyć was, że według mnie no, do wojny atomowej mimo wszystko nie dojdzie. Aczkolwiek wróżką nie jestem, więc mam tylko po prostu pewne podstawy tak sądzić. Natomiast nie wiem tego na 100%. No i mam nadzieję, że wszystko się bardzo szybko skończy, nikt nie będzie cierpiał i w końcu się jakoś dogadają, a że Rosjanie też otworzą oczy. Choć jak ja ostatnio właśnie usłyszałem, że Putin ma coraz większe poparcie, to bardzo mnie to zdziwiło. No i cóż, ładna pogoda, wiosna się zaczęła. Pijcie dużo wody, chodźcie na spacery, zażywajcie ruchu. Oby było lepiej, a nie gorzej. Ludowy Obserwator, zasubskrybujcie. Bardzo miłe są subskrypcje. Kliknijcie lajka, a przede wszystkim napiszcie komentarz, z czym się nie zgadzacie, bądź z czym się zgadzacie. I nie wierzcie telewizji. I wszystko weryfikujcie i sprawdzajcie. Cześć, na razie.